Komenda Policji, słucham. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Duńska e, Wola? Duńska Wola. Wie pan, to e, czy można było poprosić interwencję tutaj do karcznic? A co tam się dzieje w No Znaczy, no ja powiem tak panu, no z pracy, tak, i dziewczyna mi robi wyrzuty, bo mi nogi świerdzą, po 10 godzinach pracy, no to... Ale proszę, proszę pana, jaki to jest powód interwencji, że panu śmierdzą nogi i panu dziewczyna mówi, no proszę pana, no bądźmy pow poważnymi ludźmi. Ja tam mam słać policjantów, bo dziewczyna mówi, że panu nogi śmierdzą? No ale to jest afera, tak? Ale o co jest no. ta afera? No to weź pan te nogi umyj, bo ja tam nie będę słał policjantów, bo ja nie wiem, jakieś zagrożenie dla pana życia i, i, i zdrowia jest ze strony dziewczyny? No ja, A, nie, nie, na przykład nie i za dziewczyny też nie, no ale sądzi, że dla małego dziecka, jest tak? Zagrożenie. Że, ale jakie jest zagrożenie dla małego dziecka? To pan nie chce tych nóg umyć, czy ja nie wiem? Ja dopiero przyjechałem z tak, pracy. Od godziny 6 do godziny 17.30 no pracuję. To, tak? No ale to weź pan zdejmij buty, zdejmij pan skarupetki, i pan te nogi umyj i śmierdziały nie będą. A po, a po co ja mam tam policjantów wysyłać, żeby panu nogi myli? Panie kochany, no. No ja rozumiem, no. rozumiem. No, no, ale... Proszę pana, uważam tą, ten, ten temat za... za, za Idź pan ten no. drugi umy a ja tam po nic nie będę słał policjantów. Dobrze, dobrze, no. dziękuję bardzo. Do widzenia. Dziękuję. Do widzenia.